Żona do męża, kochanie, od dzisiaj gotujesz, sprzątasz, zajmujesz się dzieckiem, koniec tych tandetnych meczy ekstraklasy, filmów w T V, spotkań z kolegami, bilarda i tym podobnych błazeńskich rozrywek. Przerywa spoglądając zdziwiona na małżonka, który zaczął zakładać buty i kierować się w kierunku wyjścia, a ty dokąd? Jeszcze nie skończyłam. Idę do apteki. Po co? Po stoperan, bo chyba cię posrało. Małżeństwo pokłóciło się. Idą spać. Mąż mówi do żony, dobranoc matko ośmiu wrzeszczących bachorów. Żona, dobranoc ojcze jednego z nich. Pali się dom, wybiega z niego młoda para. Nagle żona mówi do męża, no Roman, nareszcie gdzieś razem wyszliśmy. Mąż przychodzi nieoczekiwanie do domu i zastaje żonę z kochankiem w sytuacji jednoznacznej. Wzburzony krzyczy, ty z tym panem w łóżku. Jestem zaskoczony. Mylisz się, kochanie. Tłumaczy spokojnie żona. Ty jesteś tylko zdziwiony. To my jesteśmy zaskoczeni. O co tak się wczoraj twoja żona awanturowała? To z powodu listu. Zapomniałeś wysłać? Nie, zapomniałem zniszczyć. Obrotna kobitka w czasie, gdy mąż był w pracy, przyjmowała kochanka. W pewnej chwili dzwonek do drzwi. Kochanek przerażony, ale kobitka tłumaczy mu spokojnie, schowaj się w łazience. Tak też i uczynił. Okazało się, że był to drugi jej kochanek. Nie przejmując się pierwszym, poszła do łóżka z drugim. W pewnym momencie znowu dzwoni ktoś do drzwi. Kolejny gostek przerażony, kobitka ze spokojem mu tłumaczy, schowaj się w kuchni. Tak też i uczynił. Okazało się, że był to jej trzeci kochanek. Nie zważając na dwóch poprzednich, poszła z nim do łóżka. Znowu dzwonek do drzwi. Kobitka myśli sobie, jeden jest w łazience, drugi w kuchni, gdzie ja tego trzeciego schowam. Już wiem, schowa się w zbroi, która stoi w pokoju. Tak też i uczynili. Tym razem to był mąż. Ona do niego, dzień dobry kochanie. Siada z nim przy stole, zaczynają rozmawiać. W pewnej chwili wychodzi pierwszy kochanek z łazienki i mówi, ubikacja jest już naprawiona. W razie czego niech pani raz jeszcze mnie węźwie. Żona mówi, dziękuję. Po chwili wychodzi drugi kochanek z kuchni i mówi, zlew już przetkałem, przyjdę jutro naprawić kuchenkę. Żona odpowiada, dobrze proszę pana. Trzeci kochanek stoi w pokoju w tej zbroi, widzi całą sytuację, wychodzących kochanków i myśli, co tu zrobić. W pewnym momencie zaczyna iść w tej zbroi i pyta się pana domu, przepraszam, którędy na Grunwald. Żona wróciła z wczasów. Czy byłaś mi wierna? Dopytuje się mąż. Tak samo jak ty mi, no, kochanie. Ostatni raz pojechałaś na wczasy. Żona woła męża i mówi do niego, mężu, kupiłam pół litra wódki, wkładam ją do lodówki i ma tam być do Bożego Narodzenia.
Zrozumiano? Mąż, no tak. Po chwili opuszcza spodnie do kolan i mówi do żony, widzisz? Wisi i będzie wisieć do ósmego marca.